Romet A D V sto dwadzieścia pięć. Dziś wymienię śrubę zlewania oleju, tą, na taką z magnesem. Oczywiście z Chin. Do tego podkładka gumowo-metalowa. Bardzo dobre, polecam, nawet w samochodzie to używam. Dobrze się sprawdza, nie potrzeba bardzo mocno gwintu docisk-, dociągać, przez to jest małe ryzyko, żeby się uszkodziło. Korek dodatkowo ma jeszcze magnes, naprawdę dosyć mocny, więc sądzę, że będzie wyłapywał opiłki, gdyż przy zmianie oleju post-, ostatnio zauważyłem, że opiłki się pojawiają bardzo malutkie, bardzo, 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 wręcz mikroskopijne, ale są. Dobrze, teraz będziemy najpierw sobie przeczyścimy miejsce, gdzie odkręca się olej, bo ten olej będę jeszcze raz używał, ponieważ go zmieniłem może z trzydzieści kilometrów temu, ale jeszcze korki nie doszły z Chin, a teraz już doszły, więc po prostu będę chciał zmienić. Na starej śrubie też jest taka sama podkładka. Dobrze, wyczyszczone. Tutaj akurat stara śruba jest na siedemnastce, więc troszkę jest większa. Dobra, mamy już cały kluczyk. Zobaczymy, jak wyglądało. Warunki bardzo polowe. Gdzieś od tego się oprzemy. A, ale widoczne. Tutaj co widzicie, no jest jeszcze dodatkowy filtr, którego nie będę odkręcał teraz, ponieważ go czyściłem ostatnio. Tam w sumie <laughs> czyściłem, tam w sumie nigdy nic nie było. Tam są, tam jest takie sitko metalowe, gdzie żeby coś się zatrzymało, to chyba musiało być pół śruby, żeby to wyłapało, więc naprawdę tam, żeby coś było, to jest prawie niemożliwe. Dobra, teraz sobie jakoś umieścimy ten do zlewania oleju pojemniczek. Żeby on tu ładnie wyglądał. Dobra. No zobaczymy, czy na przedłużce. Na przedłużce chyba. No to jakaś długa ta przedłużka. No dobra. Może tylko trochę poluzujemy. Zaraz. Czekaj, czekaj, nie w tą stronę, patrz. Nie, no dobrze, odkręca się.
Gdzie tam na przykręcanie mam? O, dobra. Teraz jest dobrze. Hop. O. No elegancko już śruba puściła dzięki tej podkładce, bardzo łatwo idzie. No i teraz trzeba, oczywiście najlepiej zawsze jak się sztuka mówi, żeby nagrzać silnik i tak dalej, ale ja w tej chwili nie zmieniam oleju, tylko po prostu muszę zlać do, do wymiany tej śruby, więc nie będę miał nagrzanego tego oleju. Nawet chyba pozwolę się utopić tej śrubce, bo choć zaraz mi tu lunie ten olej. Chrustnie znaczy się. No i jest. Ale elegancko, nie myślałem, że tak się uda. Dobrze. Tak wygląda stara śruba. No i oczywiście z tą podkładką, co jest gumowo-metalowa. Bardzo fajna sprawa. Ją odkładamy. Olej sobie ścieka. Niech sobie ścieka trochę. Miałem jeszcze rękawiczki założyć do tego, <laughs> ale się pospieszyłem. No nie, zaraz rękawiczki są w odwodzie, jakby było potrzeba. Olej, możecie zobaczyć, to jest dziesięć W pięćdziesiąt Valvoline, syntetyk. No i no jest przezroczysty, no mówię, no przejechał bardzo malutko w tej chwili. Silnik też miał płukankę, więc dużo, dużo syfu naprawdę wypłynęło, aż byłem zdziwiony, że właśnie może się tak wypłukać. No ale wiadomo, jak jest olej rzadki, no to wylatuje o wiele więcej zanieczyszczeń niż tych zale-, za-, niż po prostu przy gęstym oleju. To jeszcze wam pokażę wlew oleju. To jeszcze za chwilę też przyszedł z Chin, oczywiście. No, groszy to wszystko kosztuje, nie wiem, czy to z dziesięć złotych kosztowało. Ale pokazuje temperaturę i naprawdę wiarygodnie pokazuje temperaturę. Jeżeli chodzi o to, no w domu bynajmniej sprawdzałem. Dobra, no już teraz bardzo mało cieknie. Widać wszystko? Widać. No to jak już mało cieknie, to już postaram się wkręcić. No to już nie ma sensu na, na dłużej czekać. A troszkę co tam pocieknie, to jest mini mini. Resztę się wytrze ładnie papierkiem. Teraz trochę wyśrodkujemy. O, elegancka. Dobra, teraz trzeba wziąć klucz czternaście, ponieważ ten chiński koreczek jest na czternastkę. Odsuniemy, żeby się nic nie zabrudziło oleju.
Tu mamy papierek, można rączki jeszcze trochę przetrzeć, trochę przetrzeć korek. No, już się trochę upaskudził w tym oleju. No i delikatnie z wyczuciem dokręcamy. No, opa. Naprawdę dzięki tej podkładce bez problemu można bez większych jakichś tam sił wszystko dokręcać i nic nie cieknie. Mówię, w samochodzie też sprawdzone. Także bardzo polecam. Ja to się zawsze bałem stosować tych aluminiowych i tak dalej podkładek, bo jak się, żeby się uszczelniło, to było tak trzeba mocno to było dokręcać, że później nie szło tego odkręcić. No. Olej trochę wydaje się ciemny. Zobaczymy na słoneczku. Jakieś tam, ale ciemny, ciemny, ciemny i nie ciemny, bo leciał to i było widać. Dobra, teraz jeszcze taki myk zrobiłem. Już od lat się bawię czasem w przelewanie oleju i jego filtrację. Tak z ciekawości po prostu go sobie tutaj przelejemy. Zwykła butelka, jakiś lejek, no i zwykły ręcznik papierowy. Nie wiem, ile to będzie trwało, muszę zobaczyć to przelewanie, ale o, teraz ładnie widać, jak to wygląda. No tak powiem wam, trochę takiego jakby brokaciku widać w tym oleju, jeżeli chodzi o to, ale ja to podejrzewam, że po prostu jak poprzednio stosowałem oleje dziesięć W czterdzieści, no to one były trochę gęstsze może, no i też nie robiłem płukanki, no to przez to, przez to zapewne, zapewne mi ten zostawało, no tutaj więcej tego syfu w, samo, w tym silniku, nie? No i dobrze, ładnie idzie. No kiepściutko to się, kiepściutko to się przelewa. Powiem szczerze, myślałem, że będzie szybciej. No. Ojej, tak to, to będziemy czekać ze trzy dni. Ale patrząc już na to, co się znajduje tutaj w tej mojej profesjonalnej zlewce, no to widać, że już trochę tych tam jakichś opiłków lata. No ale to mówię, wszystko jest po tym, jak był wyczyszczony silnik, to zawsze gdzieś tam jeszcze coś zostanie. Na następnej płukance pewnie wszystko wyleci.
Dobrze, to niech se tam powoli, powoli ścieka. No ale to będzie bardzo powoli. Coś mi się wydaje, chyba będę musiał przez jakąś szmateczkę to bardziej zrobić, żeby to było szybciej. Dobrze, na razie to odłożymy gdzieś. Jakieś porządne miejsce, żeby to położyć, żeby to nie przeszkadzało. Może tutaj na domek położymy. Opsa. Dobrze, a w międzyczasie zajmiemy się wlewem. Tutaj zrobimy sobie może miejsce na nalejek. Zawsze tak sobie staram to odkręcić. Czy otworzyć. Chwilkę. Otworzę boczek. Dobra. No, boczek już otwarty, teraz jest łatwiejszy dostęp do korka. No, koreczek ładnie oczyszczony, żeby nic tu nie wpadało. Wszystko to kręcone ręcznie, także bez najmniejszego problemu tutaj radę to odkręcić. Jak to wygląda te lanie się tego oleju? No tak to jest trochę kiepsko, no. Dlatego mówię, te filtry, co tutaj są zastosowane, jak są jakieś małe drobinki, to tam nie ma szans, żeby to wyłapało w ogóle. To jest takie, musiałby być filtr papierowy, tak jak o tutaj jest zastosowany. To wtedy by miało sens to. No tak to, tak to nie ma co. No to lecimy dalej. Miałem trochę problemów z tym olejem. Powiem wam, że bardzo powoli ściekał. Próbowałem przez maskę nawet przepuścić. W końcu wziąłem jedną warstwę z podwójnego papieru. No i trochę lepiej nam przelatuje. No zdecydowałem, że po prostu dzisiaj nie mam czasu, żeby za bardzo tym się pobawić, chociaż lubię tak, żeby się powoli przelewało. I po prostu wleję ten olej, co spuszczałem, no po prostu to te opiłki, co zostały na dnie, ewentualnie jeszcze to resztę tylko doleję tam, żeby to może przeciekło. No dobra, no to odkręcamy teraz wlew oleju. Tutaj okienko jest puste. Wlew oleju ma dosyć krótki bagnet. Generalnie jak litr jest wlany oleju, to, to nie, może tyle pokazuję. Ale to nie, nie o to chodziło, tylko coś innego. O, coś możemy tutaj ładnego zaobserwować. O, to co zawsze mówimy, ten biały taki jakby Jakby to powiedzieć, tu osad czy coś takiego, co się pojawia w okienku, no to jest woda. O, tu mamy dobry przykład. Motor dosłownie przejechał może w jedną stronę z dwa kilometry i normalnie na metalowym korku widać kropelki wody. No jest po prostu rozgrzany silnik, nie? Stał sobie po zimie. No i to się później gromadzi w tej rurce. O, wszystko jak dobrze jest wyparowane. Tam nawet widać, że trochę jest poziomu. No a to wszystko widać. Normalnie widać, jak tu właśnie się osadziła ta woda. Dobrze, odkładamy to sobie, ale może położymy na jakiś papierek, żeby nie ubrudzić czegoś za mocno. No i taki też kupiłem lejek, to jest z AliExpress oczywiście. No to można wszędzie kupić, ale jak ma się trochę cierpliwości, to po co tam przepłacać pieniążki. No, dzięki niemu można bez problemu wlewać, nie potrzeba kombinować, bo już miałem różne lejki, nawet jak tamten co lejek jest. No, nie raz, nie dwa się coś wylewało. <laughs> Także wolę tak spróbować to zrobić. Dobrze. Umiejscowimy sobie tutaj i będziemy wlewać. Zobaczymy, jak to będzie ładnie szło. Lejek oczywiście, żeby był czyściutki. No i powolutku będziemy lewać, żeby lać, żeby się nic tam nie z tych jakichś nieczystości, co tam ewentualnie zleciały na dno, już się osadziły, żeby nie wlało się. Ja powiem wam, że po płukance silnika to nie sądziłem, że tyle może tam wypłynąć, bo nigdy się nie płukało silnika. Ale już po pierwszym to już naprawdę razie widzę, że no robi to robotę, naprawdę robi, bo dużo takich delikatnych opiłków się ruszyło. Tutaj na dole też widzę takie delikatne igiełeczki, ale to są takie mini, mini, że naprawdę ciężko by było się do nich przyczepić. Jeżeli by ktoś w ogóle wylewał, to by nawet nie zwrócił na to uwagi. Poczekamy chwilę. No, zanieczyszczeń zawsze trochę jest w silniku. No i dzięki temu, że na tym korku, co jest kupiony nowy, jest, jak on się nazywa, magnes, no to co ja w tej chwili widzę tutaj te zanieczyszczenia, no to teoretycznie powinny być wyłapane przez ten magnes, więc no wydaje mi się, że naprawdę zrobi to robotę. No bo człowiek nigdy na to się nie patrzy, żeby coś tam pływa, po prostu wymieniało się i tyle. No wszystko w sumie się zlało, nic tutaj tak naprawdę nie ma sensu więcej lać. Tam są już tylko jakieś tam resztki. Jeszcze resztę wylejemy z tego.
Lejka i z butelki. Tu już też jest puściutko, także można śmiało dać sobie spokój. No tutaj jest olej. Ten, ten się przyfiltrował. No zobaczcie, no mówię, jakby ktoś miał czas zostawić sobie, przelać, no nie wiem, przez jakieś tam dwie godzinki, to powiem, żeby pewnie liter by przeleciał przez to, ale no, na razie mi się, powiedzmy, że nie za bardzo chce. No i oczywiście raczej się nie przyfiltrowuje <laughs> oleju, no ale mówię, ja miałem taką sytuację, że po prostu musiałem zlać, żeby założyć konkretnie ten korek nowy, no a do tego właśnie trzeba było to zlać. No, ja zlewam litr oleju i wlewam litr oleju, ponieważ jak według miarki, co tutaj była, no to pełen powinien być na zero przecinek osiem litra, ale no nie wiem, wtedy w okienku nic nie widać i to tak mnie to tam średnio tam pas-, mi to średnio tak pasowało, żeby to był stan jako pełny, nie? A w instrukcji bynajmniej mojej, bo to rocznik jest dwa tysiące piętnasty motocykla, jest, że ma, od, ma być od jeden litr do jeden przecinek dwa litra. No w tym momencie w okienku jest, no tak można powiedzieć, trzy czwarte, no trochę więcej w tym momencie. No i jak się włączy motor, to w sumie całość znika, nie? Ja się tak zastanawiam, czy po prostu jeszcze sobie może nie doleję tu więcej, żeby było. No dobra, ładnie, wszystko ściekło z tego lejka. Lejek naprawdę jest praktyczny bardzo. No i dobra, i zobaczymy sobie, czy na tym oto bagnecie w ogóle będzie jakiś stan. Chociaż ciężko będzie to zaobserwować, bo bagnet jest srebrny, olej jest nowy, ale no zobaczymy, czy coś może będzie widać. Dobra. I zobaczymy. No nie wiem, czy widzicie, no dosłownie jak tu jest czubeczek, to jest... O, no ja bynajmniej widzę tu gdzieś, tu. Samym czubkiem dotyka, no ale mówię, jest krótszy niż ten oryginalny, nie? To tam mimo co nawet gadać, to się z tym liczyłem, no dla mnie bardziej było ważne, żeby temperatura była pokazywana, chociaż nie wiem, jak to będzie grało, jeżeli to nie będzie obmywane olejem, to w sumie będzie temperatura w środku silnika tak bardziej, nie wiem, no zobaczymy. No bo można gdzieś indziej podpiąć. Poprzedni właściciel jeszcze usunął e, tę recyrkulację spalin. No wczoraj właśnie też z AliExpress zamówioną blaszkę zamontowałem, bo ta oryginalna, co była ucięta, no to przeciekała, można powiedzieć, i dlatego mam tak wszystko tu wywalone olejem, no ale czekałem, aż mi przyjdzie. I teraz nie widać tu żadnych wycieków, no już sam ten motorek już przejechał parę kilometrów, po prostu jak tu już będzie się sprawdzało, no to umyję sobie i będzie Będzie bez problemu, jeżeli chodzi o to. No, do, dokręcamy, tu można śmiało ręką, nie potrzeba żadnym tym. Bardzo elegancko się dokręca. No i dobrze, teraz jeszcze sobie go odpalimy. Zobaczymy, jest na ssaniu. Jest do odpalenia. I włączamy. Jakbyście mieli za małe obroty albo za duże obroty, bo czasem jest zimno, czasem ciepło, to wystarczy tą śrubką troszeczkę podkręcić, żeby były większe obroty lub odkręcić, jak są za duże obroty. Prosta regulacja, bo mówię, jak jest, się jeździ czasem jest minus, to niestety trzeba podkręcić obroty, bo siadają. Filterek też polecam sobie takie coś załatwić, bo przynajmniej widzimy, czy paliwo leci, czy nie leci, w jakim jest, jest stanie, nie? No i zerknijmy, jak wygląda spod spodu, czy, czy coś tam widać, żeby ciekło, no ale mówię, ta podkładka jest na tyle fajna, że nie sądzę, żeby cokolwiek tam się miało dziać. Więc to chyba by było wszystko, jeżeli chodzi o taką drobną wymianę oleju. Znaczy nie oleju, tylko wymianę tego korka. No, wszystko elegancko chodzi. No i fajnie. No to życzę miłego dnia i do usłyszenia.